Czemu chcieliście ze mną gadać? Hm? To ty! Zaraz, co? Czemu Nika uwiodłaś? Jakiego Nika? Przecież przed wyjazdem mówiłeś, że jesteś huragan. E, No bo tak... Nie, nie, prawda? To wy macie ze sobą dziecko? Nie, nie mam! To ja kim jestem? Ja to mogę wyjaśnić. Kim ty jesteś? No właśnie. Jestem y, kimś, co powiem, więc tak. Czarownica, pewnie ją pamiętacie, co wysła- nadzieją wysłała na księżyc. Tak. Ona zaczarowała ciebie, huragan. Nika też. Więc... E, co? Więc ja byłam z tobą, huragan? E, no... E, nie wiem. Mogę to wyjaśnić. Ciii. E, ciii. E, Ja nie chcę, ja wszystko pamiętam, spokojnie. I tak muszę ciebie obczarować. Ciii. E, Co tu się dzieje? Spokojnie, powrócę do nich wspomnienia. Czyli czarownica ich zaczarowała, tak? Mhm. Oni nie byli sobą, fantazja jest samotna. A dokładnie jest e, normalną klaczem. Dopiero młodą. Mm, co się stało? Hmm? Aurora? Gdzie ja jestem? Stadninie. Aha. E, e, cześć. Jestem huragan. Gdzie ja jestem? Mm, mm. Niko! Niko! Co się stało? Gdzie ja jestem? Gdzie jest mama i tata? Spokojnie, już przyjdą. Niko! Niko! Mama, tata! Uff. Czemu nas tak zrobiliście, pani? Proszę panią. Ja muszę iść. Wy się zajmijcie. Czyli my nigdy nie byliśmy razem? Nie. Dziękujemy za pomoc. Och. A jednak mi coś nie pasowało. Mój syn by już nie, od... nie urósł tak od razu. Wie pan, ale urośnie. Tak. Mm. Mm. Już myślałam, że mam e, wnuczka, czyli aniołka. Ale nie ma pani. Ma jeszcze pani syna młodego. Dobrze, ja zmykam. Pa, pa. Dziękujemy za pomoc. Okej, no to ktoś oprowadzi mnie po tej stadninie, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja też. E, ja was oprowadzę. Storm. Tak? Wiesz, tak myślałam, może będziemy przyjaciółmi. Okej. Mm.